Witajcie w podsumowaniu ulubieńców perfumowych czerwca. Cóż mam Wam dzisiaj pokazać, jak myślicie? A zacznę od pięknego zapachu kwiatowego. Narissa. Jest to Narissa od Parfum Ambre. Moc kwiatów. Pięknych kwiatów. Róża, jaśmin, chyba kwiat pomarańczy. W każdym razie jest to zapach bardzo komfortowy w noszeniu. I przeważnie używałam go po pracy, wtedy kiedy chciałam się troszeczkę, wiecie, wyluzować, uspokoić, zrelaksować. Wtedy one mi towarzyszyły. Piękne, miękkie, nie wiem dlaczego delikatnie tropikalne również. Całkiem niezłe parametry, muszę przyznać. Zapach od Maison Al Hambra. Kolejne, kolejne, kolejne. Ja uwielbiam, słuchajcie, wiosnę i lato i te perfumy. One zawsze mi się będą kojarzyły. Może dlatego, że to jest Lalique Soleil. Sama nazwa wskazuje, flakon pięknie przypominający słoneczko. Zapach bogaty, przyjemny, z kawą, z praliną, z gruszką. Macie tutaj także troszeczkę kardamonu, mandarynkę, zapach laktonowy, przecudnej urody. Nie każdemu może się on spodobać właśnie ze względu na te nutki laktonowe, mogą one na Was wybrzmiewać troszeczkę kwaśno, ale na mnie, na mojej skórze są przepiękne i my się bardzo, bardzo, bardzo lubimy. Tak naprawdę wyciągam je tylko właśnie teraz, ponieważ parametry są, bym powiedziała, przeciętne. Niektórzy z Was narzekają, że się nie chcą one trzymać. Ja do Lalique mam szczęście i perfumy od nich na mojej skórze siedzą bardzo dobrze. Tak. Trussardi Delicate Rose. Przepiękna, świeża, wiosenna, delikatna róża w pączku w otoczeniu cytrusów. Takie odbieram. Wszystko idealnie zbalansowane. Choć również może być tak, że na niektórych z Was będzie on wybrzmiewał troszeczkę kwaśno z uwagi na te cytrusy, ale one tak pięknie odświeżają i właśnie kiedy, a teraz akurat pada, ale gdy było ciepło, lubiłam je na siebie nakładać, bo wtedy bardzo przyjemnie odświeżały. Także polecam, polecam. Jeżeli jeszcze ich nie znacie, polecam.
Chloe Nomade. Tak, także je wyciągnęłam. Kiedy zrobiło się chłodniej, towarzyszyły mi przez cały dzień, caluśki dzień. Piękna mirabelka. Świetny zapach, świetny. Mech dębowy się pokazuje tutaj również w bardzo uroczy sposób. Niektórym może się wydawać, że jest on troszeczkę męski, taki troszeczkę zamszowy, ale na mnie to są piękne, <clears throat> przepraszam, coś mi się z gardłem dzieje, piękne kobiece perfumy. Także jeżeli macie ochotę na taki romansik całodniowy, koniecznie musicie wyciągnąć Chloe Nomade. Kolejne. Tak. Elie Saab Lumiere. Śliczne, pięknie projektujące, długotrwałe, z bardzo intensywną nutą bursztynową, u mnie przynajmniej, one się takie robią, kiedy przychodzi wiosna i lato. Ta nuta bursztynowa jest bardzo głęboka i bardzo intensywna, z kolei kiedy jest jesień i zima, jest bardziej, tak bym powiedziała, iskrząco, słodziej. Dziwne rzeczy słychać, jakieś wibracje, jakiś samolot? Chyba samolot jakiś przeleciał. Wiecie, my tutaj niedaleko mamy poligon, <laughs> więc mamy różne dziwne akcje, sytuacje, tak, czasami jakieś tutaj nam latają <laughs> śmigłowce wojskowe na przykład. O. No ale wróćmy do tego zapachu. Piękny, długotrwały, intensywny, z diabelskimi parametrami, muszę przyznać. Diabelskimi na ubraniach, nie do zdarcia. Bardzo, bardzo, bardzo długotrwałe. I teraz trochę pudru i kwiatków, i troszeczkę owoców. I to jest Narcotic Flower Rouge Edition. Miałam tą edycję pierwszą, ale tutaj jest intensywniej w kwiaty. Bardziej mi się podoba. Tamte były suchsze, tutaj te są radośniejsze, bardziej takie, bym powiedziała, flirciarskie. Piękne parametry, cudne, takie delikatnie suche, orzeźwiające. One są idealne na upały. Jeżeli jest bardzo ciepło, wystarczy je nałożyć delikatnie i dyskretnie, nie przesadzić, bo wszystko, co jest w nadmiarze, to szkodzi. I będziecie cudnie odświeżeni. Polecam, polecam, polecam. Wiem, że w Polsce można je znaleźć. Trudno, ale można, bo widziałam na make-upie.
Kto wie, kto wie? Cóż takiego jeszcze Wam pokażę. Dobrze, no to pokażę Wam moją kochaną różyczkę. Tutaj Idole Nectar. Macie trzy rodzaje róży: popcorn, wanilię, bodajże i karmel. Zapach piękny, intensywny, komplementogenny, całodniowy, ze świetną projekcją, ze świetną trwałością. To wszystko jest świetne. Zapach na szóstkę, jakbym miała wystawiać ocenę. <laughs> Bardzo pozytywne. Naprawdę, niewielka ilość wystarczy. Idziecie, pachniecie i tylko odpowiadacie na pytania, co tak ładnie pachnie. To one. Na mnie. Skromność. Nie, na Was też na pewno pięknie pachną 100%. Jeżeli macie, to wiecie. Wiecie, o czym mówię. Zaczepiają Was, prawda? No i teraz mamy też Le Parfum Lumiere. Boże, Lumiere to był tu. <laughs> To jest In White. Le Parfum in White. Słodziej, delikatniej, nie tak mocno bursztynowo-drzewnie, ale także z charakterkiem. Słuchajcie, nałożę je na siebie, bo dzisiaj jeszcze nic nie mam. Tak, jeszcze nic nie nałożyłam. Piękny zapach. Piękny. Nabrał mocy swojej urzędowej, bo jak widzicie, to jest dosyć świeży flakonik. Ten starszy, mniejszy mam tam schowany. Cudo, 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 które zostanie ze mną cały dzień. Również bardzo komplementogenne. Co te włoski mi wchodzą do buzi dzisiaj. I też mam inne Elie Saab. Jak widzicie, mam duży flakon, udało się je upolować. No to jak jest duży flakon, to trzeba je używać. Girl of Now Forever. Przepiękna malina, przepiękna, przecudna malina, połączona także z migdałem, z tego co pamiętam. Jest tutaj chyba też jakiś cytrus albo bergamotka. W każdym razie zapach również. Boże, jak ta Elie Saab mi pachnie teraz. <laughs> Może nie powinnam była ich nakładać, słuchajcie, bo dominują teraz wszystko. W każdym razie te ślicznoty komplementogenne, podobające się. Ja je uwielbiam właśnie nosić tą porą roku. Uwielbiam. Ona jest dla nich stworzona. Jak przesadzę, znaczy przesadzę, świat przesadzi z temperaturą, matka natura, to wtedy sięgam po Hugo Boss Woman. To też jest zapach, który wyciągam wiosną i latem, częściej latem, z uwagi na to piękne odświeżenie, jakie daje.
Słuchajcie, one są niesamowite. Są na rynku tak długo, a są tak piękne, tak uniwersalne, z takimi parametrami. I tutaj też trzeba uważać, uważać, uważać z aplikacją. Delikatnie i skromnie. Pamiętajcie, bo no, narobi szkody ten zapach. Taki, wiecie, niewinny, tak? Bardzo niewinnie wygląda, ale ma moc. Mówię, piękne, cudowne, orzeźwiające, odświeżające. Idealne. Ja je lubię zakładać zawsze, kiedy wychodzę na spacery. Są niesamowite, niezastąpione. Kajal, Lamar, tak, ja i ten ananasik kochamy się bardzo. Zapach piękny, złożony, bardzo bym powiedziała złożony w sensie taki skomplikowany, rozwijający się, zmieniający się, bogaty, intensywny, no po prostu słuchajcie, same superlatywy, gdyby tylko nie ta cena. Nie znam drugiego takiego z ananasem równie pięknego. Oczywiście powiecie mi, że jest też Girl of Now Shine, ale tamten ananas jest inny. Ten jest taki bardzo naturalny. Ojejku, jakie one są fajne. Jak ja bym chciała mieć duży flakonik, ale słuchajcie, nie wydam takiej ilości pieniędzy. Nie. Odlewka też jest w porządku. Nie zaglądam do środka, nie chcę patrzeć, ile zostało. Bo kilka razy były używane. No dobrze, co Wam jeszcze pokazałam, czego nie pokazałam, bo nie ukrywam, że zrobił się mały bałagan. Versace Crystal Bright. Również woda toaletowa, która jest idealna na wiosnę i na lato. Długotrwała. Matko Bosia, jakie one są długotrwałe. Cały dzień od rana do wieczora są ze mną. Pięknie projektują, wszystko ślicznie pachnie, cudnie odświeżające, cudnie kwiatowe, chłodne. Oh, poezja. Gdzieś widziałam, nie pamiętam tylko gdzie to było, że pojawiły się wyprzedaże teraz na nie i są w naprawdę dobrych cenach. I gdyby nie to, że raz, że je trochę, o, może jednak warto, <laughs> nie ma ich tutaj zbyt dużo. Muszę przemyśleć sprawę. Miałam nic nie kupować jeszcze. Miałam już nic nie kupować, bo wyczerpałam, słuchajcie, że tak powiem, zasoby finansowe, perfumowe na najbliższe 2 miesiące, tak powiem, zaszalałam. Ale to ze względu na moje urodzinki. No i tak trochę poszalałam. Ale nie wiedziałam wtedy, że jest właśnie, będzie na nie promocyjka, bo one na to zasługują, żeby być w dużym flakonie. 90 musi się pojawić. No i się pojawi prędzej czy później, bo ja bez tej wody toaletowej, słuchajcie, nie potrafię, nie wyobrażam sobie swojej kolekcji. One są ze mną, nie te oczywiście, od 2005-2006 rok, wtedy od premiery. Ja jej niezmiennie uwielbiam. Naprawdę. Także polecam stara lejara, jak to. Okej, a to Wam pokazywałam? Czy Wam nie pokazywałam? Wiecie co, to jest straszne. Pokazywałam Wam je? Nie wiem, najwyżej wytnę. Wisienka była? Ja normalnie, słuchajcie, robię tak. W każdym razie, Bohoboco Wet Cherry Liquor. Uwielbiam wiśnię likierową. Jeżeli nie mówiłam, a pewnie mówiłam. Nie wiem. Zawsze robię tak, że je sobie układam. Układam i potem sięgam po nie. A dzisiaj nie wiem, słuchajcie, dlatego może, że już niedługo fry, fry, fry. Właściwie to ja już jestem w tym momencie, kiedy wrzucam ten film, już nas tutaj nie ma. Do brzegu marynarz. Nie mogę się skupić, słuchajcie, dzisiaj. To przez tą pogodę chyba. W każdym razie zawsze mam je poukładane i wtedy jest mi łatwiej o nich opowiadać, bo wiadomo. A dzisiaj takie szaleństwo. Bo właśnie teraz też w tej chwili zauważyłam, że mój Khair Fusion zaraz mi spadnie. <laughs> Czekajcie. O, jest tutaj. Muszę je zapakować, bo zapomnę. Też je używałam. Też. Ślicznota. Jak kuma, jak cukierki, jak owoce takie. Dzieciństwo. Orężatka czerwona. Ze słomką, w woreczku. Tak. To jest ten zapach. Dobrze, bo zaczyna mi tutaj troszeczkę... To byli ulubieńcy czerwca. Oczywiście było dużo testowania, zwłaszcza zapachów arabskich. Bardzo dużo bym powiedziała. Ale na te też znalazłam czas i już też widzę, że nie pokazałam Wam zapachu, który miałam na zakończeniu roku szkolnego. Do córci włożyłam Le Parfum Restort Collection z 2017, tak, ten mój czerwony. Śliczna woda toaletowa i ja nie mogę wyjść z podziwu dla tego zapachu. Rano nałożona, o 7 godzina 19, ja jej cały czas mocno, intensywnie czułam.
Nie wiem, jak oni to zrobili, ale to zrobili, słuchajcie. Zrobili to po mistrzowsku. Dlaczego one nie będą przywrócone? Nie wiem, nie mam pojęcia. Rewelacyjne, po prostu rewelacyjne. No, dobrze, żeby nie przedłużać. Do brzegu marynarzu były flakony. W ulubieńcach lipca na pewno flakonów nie zobaczycie, bo tak jak Wam powiedziałam, albo Wam powiem, bo jeszcze nie wiecie, że Wam powiem, <laughs> bo ja nagrywam te filmy, słuchajcie, jeden za drugim, jeden za drugim, jeden za drugim. Teraz w tym momencie i trochę mi się wszystko, wiecie, miesza. W każdym razie na wyjeździe nie będzie ze mną flakonika. Nie, nie zabieram flakonów, bo już Wam mówiłam dlaczego. Tylko będą wklejane. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanych urlopów. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jakie były Wasze ulubione perfumy czerwcowe. I kochani, do następnego razu. Pa!